Chciałbym Państwu zaprezentować kilka wierszy, które napisałem podczas odbywania kary w zakładzie karnym w Wołowie. Mam nadzieję, że się spodobają, że dadzą może troszkę do myślenia. Są one głównie, wiadomo, o tematyce więziennej, ale napisane naprawdę prosto z serducha. Cela wieczorem jest jak łódź, która sunie się w ciemność nocy. Tu można z myślami się snuć i można prawdzie spojrzeć w oczy. W inne przestrzenie, w inny czas, jak studnia cień, a ja na dnie. Opuszkami palców wystukuję rytm na blacie. Patrzę w mętny kolor ścian. Czekam i wszystko w tym temacie. Czekajcie ze mną, aż będzie wam dane. Palce wystukują rytm o blat. Smuga dymu, półmrok w celi. Siedzę, a przede mną świat zza krat. A za nim podświetlonych luster blask. Na blat ze szklanki spadły dwie kropelki. Chciały razem przeżyć resztę dnia, nim zetrze je kolor więziennej ścierki. Tyle już historii poznał więzienny blat. Całe więźniów poematy. Jednym tu otwierał bramy świat, drugiemu zaś runęły wszystkie światy. W tym miejscu z losem prowadziłem grę i łatałem mosty pozrywane. Palcami nadal wybijam rytm, aż nadszedł w końcu szary świt i cynicznie uśmiechnięta cisza. Stalowe myśli w duszy mam, myśli, których nie mogę przekazać wam. Jestem z nimi całkiem sam.
Samotność ze stalowymi myślami jest okrutnym uczuciem za grubymi kratami. I cóż mam z nimi zrobić? Czy ze swym losem się pogodzić? Nie, nie, tak nie wolno robić. Trzeba stal przetopić, dać uwolnić się tym myślom, a wtedy w życiu ułoży się wszystko. Jest ona widziana wszędzie, w nazwach ulic, placów, szkół, w książkach i w urzędzie, na pomnikach w miastach stu. To wolność, co się zmienia od szczęścia do zwątpienia, co mury burzy słowem, gdy więzień czeka na nowe. To wolność, co się budzi, jak iskra w oczach ludzi, a potem nagle gaśnie. To światło w oczach, właśnie, bo przyszły nowe wyroki i na nie odpowiedzi żądają, bo potrzebne wyjaśnienia, gdzie jest wolność nasza, co w niej piosenki rwały murom kraty, by wolności miał tyle samo konfident i bohater. O jedno słowo za dużo, o jeden gest za wcześnie, gdzie podziać mam wszystko, gdzie uciec przed jeszcze. O jeden krok za daleko, o szept, co skrada się za plecami. Chcesz ze mną iść, tylko dokąd? Chcesz przy mnie trwać, tylko po co? Ja jestem cieniem, któremu wstyd, że chciałem marzeniami zatrzymać sny. Ja jestem grzechem, o którym śnił nasz Bóg, nim z echem zatrzasnął przede mną drzwi.
Dziękuję Państwu za wysłuchanie tych paru wierszy. Mam nadzieję, że tak naprawdę jeszcze kiedyś obudzi się we mnie wena i zacznę pisać na nowo. Tymczasem żegnam i życzę wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dziękuję.